Kolejny gołąbek, którego prezentuję, który będzie na aukcji. Prawdopodobnie samiczka, bardziej na samiczkę wygląda. Córka 15 698. Jest to syn Lagrange Big Mamy. A z dołu mamy samiczkę 15 612. Jest to wnuczka do Extrema, do Czapi, do Donkere 15 i do samicy 1944. Jedna z lepszych samic u Bartka w rozpłodzie. Jest matką tego gołąbka. Gołębie, które, rodzeństwo, które tam już nalatało konkursy, to jest 11, 40, 47, 68, 84, 88, 94 konkurs. 612, czyli matka tego gołąbka, to jest półsiostra do Panamery też. Gołąbek nie za duży, jak widzimy, ale żywotny. Jeszcze do spierzenia 3 lotki. Myślę, że gołąbek godny polecenia do dalszej hodowli.